Tak! Cierpliwości, Gorga. Niedługo wrócą.
Tak wysoko jeszcze nie byliście?
Nie! Nigdy w życiu! Strasznie tu zimno.
O, lód! Skrzydła nie mogą zamarznąć.
Czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
<laughs> A gdyby to była prawda z tym tańcem z gwiazdami, czego byś sobie życzył?
Chyba tego, żeby być dobrym królem, jak mój ojciec. Ale chciałbym mieć więcej przygód. A ty?
Mnie wystarczyłby po prostu sam taniec z gwiazdami. Niczego innego nie chcę, a ty, Onchao? O, to tajemnica. Dobra.
A?
Nie dam rady polecieć dalej. O, patrzcie! Przestańcie machać skrzydłami!
Jeju, jak fajnie! Ale trochę dziwnie.
Złapmy się za ręce, żebyśmy się nie zgubili.
Gwiazdy! Patrzcie!
Simo, grają twoją melodię.
One naprawdę chcą z nami tańczyć.
Legenda mówi prawdę.
A! <laughs> Teraz w drugą stronę.
Czegoś chcesz? Co ma być? Chciałbym w zabawie wciąż żyć, mieć obowiązków tyle co nic. Haha! Yuko, wyśpiewaj swoje życzenie. Musi się rymować.
Żeby Rixel wyleciał stąd, tak tego właśnie chcę. Może być, może w końcu spełni się.
<laughs>
Śmiechu warte. Co się tam właściwie wyprawia?
Teraz Mia!
Spełnia się życzenie me, tańczę z gwiazdami, dobrze mi jest. Twoja kolej, Mo.
O, nie będę śpiewał.
No dalej!
Zatańczę co chcesz, nie idzie mi śpiew. Być królem bym chciał i 100 przygód chcę mieć. Wow!
<laughs> I co, takie trudne?
<laughs>
Onchao, teraz ty.